Przede wszystkim powiedzcie mi, panie, jaki jest status dzisiaj waszej sytuacji? Co się wydarzyło? Bo jesteście pracownicami pińczowskiego szpitala. I zaszła tam jakaś dziwna sytuacja. Opowiedzcie mi o tym, co się stało.
No. Dowiedziałyśmy się, że przejęła nas firma Impel.
W jaki sposób się dowiedziałyście? Było jakieś zebranie, spotkanie?
Pocztą pantoflową bardziej. Nie było spotkania, nie było informacji. Były informacje, że będzie przetarg, ale mamy być spokojne, bo nic się nie dzieje. Jeszcze na razie nie wiadomo, co będzie. Po czym dostałyśmy informację, że osiemnastego jakiego lipca mamy spotkanie z nowymi władzami, czyli z firmą Impel, z przedstawicielami firmy Impel.
Lipca.
Czyli rozumiem tak, że dostałyście wypowiedzenia z pracy?
Teraz ty mów.
Nie.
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 Jeszcze nie, tak?
Nie.
Jeszcze nie.
Oficjalnego spotkania nie było.
Znaczy było oficjalne spotkanie, na którym,
Było.
osiemnastego, tak?
tak, na którym nas poinformowano, że przechodzimy na tych samych zasadach.
Pół roku.
Na pół roku mamy te same zasady, nic nam się nie zmienia, my nic nie podpisujemy, po prostu przechodzimy.
Czy was poinformowano?
Na pół roku przechodzimy na tych samych zasadach. Jak pytaliśmy się, co będzie po pół roku, tego nikt nie wie, bo nie wiadomo, czy szpital będzie.
Nikt nam nie umiał odpowiedzieć.
Tego, co się tutaj od was wcześniej dowiedziałem, jest was czterdzieści jeden osób, w tym jeden mężczyzna.
Informacja. Tak.
Nie przerwałyście mimo tego zebrania dzisiaj pracy, te, które mają dyżury, pracują.
Nie. Są, na, są w pracy.
Tak, tak, tak.
Nie wszystkie przystąpiły do związków, bo są już w okresie emerytalnym i będą chciały zaraz odejść z pracy, więc już im związki niepotrzebne.
Pracują.
I panie sprzątaczki nie zdecydowały się przystąpić
Mhm. Co w tej sytuacji jest dla was groźnego?
do związków.
Bo widzę, że to spotkanie, które dzisiaj organizujecie, za chwilę o nim powiemy bliżej, to jest jakieś zagrożenie dla was.
Powiedz o wykresie tych obowiązków, które dostałyśmy. Powiedz.
Czego się obawiacie?
Obawiamy się tego, że stracimy pracę.
A tak może być, bo jeżeli już szukają pracowników, bo jest na stronach internetowych, jest ogłoszenie o pracę, więc mamy te obawy, tak, że szukają pracowników nowych na nasze miejsce.
I, i dostałyśmy nowy wykres obowiązków. Z, oczywiście z niepełnosprawnością sprawnych fizycznie poszuka.
Również wynagrodzenie.
Takie jest, pojawiło się ogłoszenie.
Aha.
Z firmy zewnętrznej.
Z góry.
Dlaczego dzisiaj się spotykamy? I z kim? Co to jest za spotkanie?
Spotkanie jest ze związkami zawodowymi ogólnokrajowymi broniącymi pracowników niemedycznych.
Kto zorganizował? Czy wy jako pracownicy zorganizowałyście?
My się zapisaliśmy do związków, a pan prezes zaproponował nam takie spotkanie.
Czy są tutaj zaproszone strony pracodawcy?
Będzie pan starosta Pińczowa, który jakby zarządza szpitalem.
Mhm. Okej.
Będzie pan burmistrz, będzie pan poseł Czejna, zaproszony przez prezesa związków zawodowych.
Mhm. Okej. Czy jeszcze coś ważnego powinniśmy powiedzieć?
No bo nasze, no bo niby nasze przejęcie nas przez firmę ma uratować szpital przed długami.
No to jest jedna strona, bo to jest strona pracodawcy, który chce zmniejszyć swoje koszty.
Tak, no niby, ale z tego, co zostało przeliczone właśnie przez prezesa związków, są to bardzo małe koszty, które tak naprawdę nie pomogą w ratowaniu naszej placówki.
Mhm.
I są osoby, które pracowały w szpitalu całe życie, jak to mówią, nie?
No dobra.
Tak, dwadzieścia, trzydzieści lat, a nagle co?
Poświęciły, poświęciły, a teraz co?
I najgorzej właśnie jest
Zostało ich dwa, trzy lata do emerytury i zostały potraktowane jak inni osoby.
niepewność właśnie z tymi osobami, które się zbliżają do wieku emerytalnego albo już będą, że nie dostaną odprawy, pod, fir- pod firmą nic nie dostaną.
To bardzo trudna sytuacja dla pracowników niemedycznych pińczowskiego szpitala, gdyż po pół roku gwarancyjnym mogą im zostać zmienione umowy o pracę, zmienione warunki, bądź mogą otrzymać zwolnienie z pracy. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, czyli fakt taki, że pińczowski szpital tonie w długach i szuka sposobów oszczędzania. Za chwilkę kilkę zaproszę Państwa na spotkanie pracowników niemedycznych pińczowskiego szpitala z posłami i władzami samorządowymi. Tu trzeba zaznaczyć, że organem prowadzącym pińczowski Z O S, pińczowski szpital jest starostwo powiatowe.